Dzień dobry Państwu. Nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością zapraszam Państwa do naszego kanału Wici. Jeżeli to, co prezentujemy, przedstawia dla Państwa wartość, bardzo proszę o subskrypcję i komentarze oraz kciuki. Dziękuję. Chociaż media głównego nurtu ogłosiły zwycięstwo Bidena i tym samym zdecydowały przemilczeć prawdę, Donald Trump nie poddaje się i reklamuje nieprawidłowości przy urnach wyborczych. Korupcja w Partii Demokratycznej nie jest niczym nowym. Jej korzenie sięgają daleko, daleko wstecz. Oskarżenia Donalda Trumpa nie są niczym nowym, a dla kogoś, kto zna historię Partii Demokratycznej. Media głównego nurtu zdecydowały ignorować dowody, które przedstawia Trump, reklamując prawidłowość wyborów, i postanowiły odwrócić kota ogonem, oskarżając go o narażanie systemu demokratycznego na niebezpieczeństwo. To są te same media, które, co można sprawdzić zresztą podczas wyborów prezydenckich w 2000 roku, entuzjastycznie poparły Al Gore, kandydata demokratów. Wówczas media broniące Al Gore argumentowały swoje poparcie dla demokratycznego kandydata na prezydenta walką o nieskazitelność demokracji. Jakie piękne i górnolotne słowa, prawda? To są te same media, proszę Państwa, które dziś tak brutalnie odmawiają Trumpowi głosu. Jeśli myślimy, że system demokracji jest nieskazitelny, zgodny z prawem, takie wydarzenia zawsze, zawsze nas zaskoczą. Praktyki mafijne, które w tych wyborach prezydenckich, o które Trump oskarża demokratów, proszę Państwa, nie są niczym nowym. Podobna sytuacja miała już miejsce w samej Partii Demokratycznej podczas kampanii wyborczej w 2016 roku. Otóż demokraci wówczas zbojkotowali kampanię wyborczą Berniego Sandersa, nadzieję globalnej lewicy, aby wysunąć Joe Bidena. W przeddzień Narodowej Konwencji Demokratów wybuchł wielki skandal. Po opublikowaniu przez WikiLeaks ponad 19 tysięcy maili podważających wiarygodność Sandersa, a które ujawniły wewnętrzną konspirację Komitetu Narodowego Partii Demokratycznej, mającą na celu wysunąć Clinton jako kandydata. Czyli Clinton miała być za Sandersa i dlatego zmontowano ten cały cyrk. Arturo Camorra, dyrektor Presente.org, wówczas stanowczo potępił takie działanie i dosłownie nazwał je wielką korupcją Partii Demokratycznej. Dodał, że taka sytuacja jest spowodowana naciskami elit finansowych i politycznych na superdelegatów partii w poszczególnych stanach, którzy wspierają ni mniej, ni więcej tylko Hillary Clinton, kompletnie ignorując głosowanie powszechne. Czyli z tego wynika, że ci, kto głosują, to sobie głosują, a my i tak ustanowimy swoje. Skandal ten zmusił Debbie Wasserman Schultz, aby ustąpiła ze stanowiska prezydenta Partii Demokratycznej i według Donny Brazile, również członka Partii Demokratycznej, Debbie Wasserman Schultz miała doprowadzić komitet do finansowej ruiny. U progu kampanii wyborczej komitet miał bowiem wówczas 2 miliony dolarów długu, co czyniło go niezdolnym, praktycznie rzecz biorąc niezdolnym do efektywnego działania i dawało pole do nadużyć. Z pomocą w tamtym momencie przyszedł sztab ni mniej, ni więcej tylko Hillary Clinton, która podchodząc bardzo kreatywnie do zasad finansowania kampanii, przesłała swoje fundusze wprost do skarbca demokratów, jednocześnie przejmując kontrolę nad wydatkowaniem tych pieniędzy. I pytanie zachodzi tutaj, nad czym jeszcze przejęła kontrolę. Bardzo zresztą było to kreatywne podejście do sprawy, nie sądzicie Państwo? Skandal ten nie uszedł uwadze ówczesnego kandydata na prezydenta Donalda Trumpa, który w swojej kampanii nazwał Hillary Clinton przedstawicielką skorumpowanego establishmentu. I na swoim twicie nazwał ją przestępczą Hillary. To jest tylko jeden z przykładów, a takich i jemu podobnych Partia Demokratyczna ma na swoim sumieniu wiele. Członkowie partii starają się nie zauważyć szerzącej się, galopującej korupcji Hillary Clinton, zawsze gotowej do zniszczenia każdego, kto nie jest z jej ekipy. Hillary Clinton nie toleruje sprzeciwu. Zawsze ty i tylko ona, jej opcja jest słuszna. Tak jak to miało miejsce, kiedy Tulsi Gabbard chciała kandydować na prezydenta Stanów Zjednoczonych, wówczas Clinton zorganizowała bezwzględną kampanię przeciwko niej i aż do momentu, aż ją zmusiła do ustąpienia i usunęła ją z wyścigu na fotel prezydenta. Bez żadnej wątpliwości można powiedzieć, że Clintonowie są do cna skorumpowanymi ludźmi. Jednak, proszę Państwa, to nie oni wprowadzili korupcję w szeregi Partii Demokratycznej. To nie rodzina Clinton była pierwsza, która prowadziła brudne gierki w tej partii. Tutaj troszeczkę przytoczę troszeczkę historii, ale zapewniam, że ciekawej historii. Otóż w Stanach Zjednoczonych od XIX wieku wybory na szczeblu federalnym, stanowym i lokalnym zawsze były kradzione, a nie wygrane. Zdziwili się Państwo, prawda? Ja też. Należy zauważyć, że najbardziej nieprzyjemny i niemoralny, jakby to powiedzieć w moim odczuciu przynajmniej niemoralny, był fakt, że pod koniec XIX wieku, gdy zaczęło być wprowadzane prawo tak zwanej białej supremacji, zaowocowało to reżimem jednopartyjnym, gdzie Partia Demokratyczna miała absolutnie wszystko. I wówczas jednym z jej wielkich osiągnięć było oczywiście w cudzysłowie, było wyeliminowanie Tych o, jakby tu powiedzieć, o innym kolorze skóry z listy wyborców. Wiecie Państwo, o jaki kolor chodzi, prawda? Zrobili to w iście diaboliczny sposób. Wyobraźcie sobie Państwo, że zrobili to przy pomocy testów piśmienności. Czyli każdy wyborca z tych oczywiście, co niedawno jeszcze byli niewolnikami i mieli inny kolor skóry, musieli przeczytać jeden artykuł Konstytucji i wytłumaczyć jego znaczenie. I to zrobili ci wspaniali demokraci, którzy walczyli, zresztą do dziś walczą, o równość wszystkim i wyzwolili tych ludzi spod ucisku, prawda? Czyli jakby można było tutaj zauważyć, ci ludzie przeszli z deszczu pod rynnę. Ludziom, którzy kazali ludziom, którzy doskonale wiedzieli, że którzy nie potrafili, nie umieli pisać ani czytać, a tym bardziej wyjaśnić w sposób sensowny jeden z artykułów Konstytucji. Takie wejście zagwarantowali im, wejście do życia wolnego zagwarantowali im ci wspaniali demokraci. Tak zawsze wychodzi, z nimi wychodzi, tak zawsze się z nimi wychodzi jak Zabłocki na mydle. Najpierw obiecują wiele, a jak już osiągną to, co chcieli, to sami Państwo wiecie. Ale idziemy dalej. W roku 1888 demokratyczny prezydent Nowego Jorku Grover Cleveland ubiegał się o ponowną reelekcję przeciwko byłemu i stanął przeciwko byłemu senatorowi Indiany Harrisonowi. W tym czasie karty do głosowania były drukowane w większości stanów i rozprowadzane przez partie polityczne, a głosowanie było publiczne. I tutaj niektórzy wyborcy, tak zwani pływaki, ci, którzy nie byli stabilni, sprzedawali swoje głosy temu, kto zaoferował wyższą cenę. Robili coś w rodzaju plebiscytu. I to, proszę Państwa, nazywa się patriotyzm. Patriotyzm wielką, wielką amerykańską gębą, prawda? Idziemy dalej. Chicago jest, można powiedzieć, od zawsze znane jako miasto z brudnej polityki i tutaj i długiej tradycji sfałszowanych wyborów.
Oczywiście kontrolowanych przez machinę demokratów. W latach 1927-1931 Big Bill Thompson był ostatnim burmistrzem republikańskim w Chicago. I to chyba samo za siebie mówi, prawda? Jak można być tyle lat nieprzerwanie, nieprzerwanie u władzy. Coś trzeba robić, żeby to się spełniło, takie marzenie, prawda? Od tamtej pory miasto należy do demokratów i polityka Chicago jest kontrolowana przez demokratów. Tutaj wieloletni profesor nauk politycznych z Uniwersytetu w Illinois, Dick Simpson, powiedział, że brudna polityka Chicago niestety, ale jest prawdziwa. W roku 1931 burmistrz Anton Keymark stworzył maszynę DEM, dzięki której wygrał wybory. W roku 1940, i proszę bardzo tutaj słuchać uważnie, Franklin Delano Roosevelt wygrał swoją trzecią kadencję prezydencką dzięki burmistrzowi Chicago Edowi Kelly i jednemu z jego popleczników, którzy w odpowiednim momencie zareagowali i zwołali potężną manifestację i tym samym zapewnili Rooseveltowi reelekcję. Nie ma to jak dobrzy przyjaciele, prawda? Rączka rączkę myje. I tutaj następnie wybory w roku 1963, które wygrał demokrata Lyndon B. Johnson, także były dyskusyjne. W ostatnim momencie, na szczęście dla demokratów, niespodziewanie pojawiły się karty z głosami, które przeważyły szalę. Coś podobnego jak tutaj, prawda? Jak w tej chwili. Dla demokratów ani dla sądu, w ówczesnym czasie dla sądu nie miało jednak znaczenia, że karty do głosowania wyraźnie różniły się kolorem, krojem czcionki i kolorem tuszu. Podobne wątpliwości co do kart wyborczych pojawiły się w roku 2000. Wówczas wiele stanów korzystało z takiego systemu głosowania stworzonego w latach 60., gdzie się dziurkowało karty wyborcze. Pomimo długiej historii awaryjności tych maszyn, i przez to utraty głosów. Nikt jakoś nie zwracał na to uwagi, nie wiadomo dlaczego. Aż powstał właśnie problem na Florydzie w roku 2000 roku. W efekcie proces wyłonienia zwycięzcy wyborów prezydenckich trwał wówczas cały miesiąc. Gore złożył pozew do sądu, aby zakwestionował te wyniki wyborów, złożył pozew do sądu, aby ręcznie przeliczyć karty do głosowania, jednak Bush odwołał się od prośby Gore i chociaż ten wygrał w Sądzie Najwyższym stanu Florydy, na to jednak Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych 12 grudnia orzekł, że Kongres wyznaczył stanu ostateczny termin, więc nie było więcej czasu nie starczyło czasu na przeliczanie głosów. W związku z tym Gore musiał niestety, ale przyjąć porażkę. Tak więc obecnie oskarżenia Donalda Trumpa o, powiedzmy delikatnie, kombinację demokratów przy urnach w procesie wyborów na prezydenta nie są niczym nowe i z pewnością nie są też zaskoczeniem dla Amerykanów. Są do tego przyzwyczajeni. Stany Zjednoczone, zawsze kojarzące się nam z perfekcyjnym systemem sprawiedliwości i demokracji, patrząc chociażby na system wyborczy, okazują się być, za przeproszeniem, za słowo, jednym wielkim burdelem. I nie ma nic wspólnego tutaj z naszą wizją państwa ideału. Jak widać z tego krótkiego materiału, który zaprezentowałam Państwu, manipulacje wyborcze weszły demokratom, ale to dobrze weszły w krew. W tym miejscu też należałoby zweryfikować słowo demokracja i demokraci. Te słowa, słowo demokracja, które dla nas mają tak pozytywny wydźwięk, niestety dziś w rzeczywistości są tylko kolejną manipulacją globalistów, marksistów i tej całej reszty. W tym układzie nie jest zaskoczeniem taki stan rzeczy. Dla komunisty przecież kłamstwo jest wpisane w doktrynę.
USA, mimo że USA ma przejrzystą konstytucję i w tym sensie i właściwie na podstawie której prezydent Stanów Zjednoczonych jeszcze nie został formalnie ogłoszony. A to, co się dzieje, można określić jako przewrót dokonywany w białych rękawiczkach, jako przewrót demokratów, dokonany przez demokratów, dokonany w białych rękawiczkach, tylko jak można zauważyć, już chyba troszeczkę brudnych. Atak na konstytucję i tym samym atak na konstytucję i atak na normy prawne. Media głównego nurtu, jak Państwo wiedzą, ogłosiły już zwycięzcę. Sprzedają nam kłamliwy obrazek i mówią, że mamy w to wierzyć. Przekazują informacje pod tytułem Biden zwyciężył, Trump zły i nie rozumie, że przegrał. I oczywiście Trump chce zniszczyć naszą przepiękną demokrację. Sprzedają nam rzeczywistość, która nie istnieje. Zresztą zawsze tak robią. A po co to robią? A po to, proszę Państwa, aby dojść do takiego momentu, kiedy... I tutaj bardzo właściwie pasuje słowo Goebbelsa. Kłamstwo opowiedziane 1000 razy staje się prawdą. I tutaj w tym wypadku jest tak samo. Obawiam się, że będzie tak samo. Tak jak już mówiłam, konia z rzędem temu, który w tej chwili, teraz, w wyniku, gdy Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych ogłosi, że racja jest po stronie Trumpa, konia z rzędem temu, kto będzie chciał odebrać Bidenowi to zwycięstwo. Ale również tutaj w tym wypadku chodzi o to, aby narzucić nam, całemu społeczeństwu, narzucić nam normy mentalne, w którymi mamy się poruszać, narzucić nam zakres myślenia i postrzegania świata. To już jest zakres globalizmu. Myślę, że jest najwyższy czas, proszę Państwa, abyśmy spojrzeli krytycznym okiem na ten światowy i na ten europejski, nasz europejski grajdołek i zaczęli widzieć rzeczy takimi, jakimi są, a nie takimi, jakie nam pokazują. W USA ten narodowy dramat i trauma, którą w tej chwili przechodzą, które nastąpiły po wyborach również w poprzednich latach, Mogą się powtórzyć w tym roku. Oczywiście będzie to zależeć od tego, jak bardzo zdeterminowani będą kandydaci na stanowisko prezydenta Trumpa, przepraszam, prezydenta USA, a wydaje się, że Trump jest twardym facetem i nie popuści. I również to, jak będzie, jest bardzo zdeterminowane od społeczeństwa. W tej chwili, moim skromnym zdaniem, temperatura została podniesiona aż do takiego momentu, że jest prawdopodobne, że społeczeństwo może sprawiedliwość wziąć w swoje ręce. Zda się, że chodzi tutaj właśnie o to demokratom, żeby ludzie wyszli na ulicę. Jeżeli, proszę Państwa, w Stanach zrobi się gorąco, to bardzo szybko to może się przenieść do Europy. A raczej jest pewne, że to się przeniesie do Europy, bo to już widzieliśmy w tym roku po protestach, które były w maju przez śmierć Floyda. Mieliśmy tutaj tego przykłady, prawda? Dziękuję.